Prawie 140 osób wzięło dziś udział w szóstym wiosennym rajdzie rowerowym zorganizowanym przez Towarzystwo Miłośników Ziemi Świeckiej. Impreza ta tradycyjnie jest w powiecie świeckim otwarciem sezonu turystycznego. Podzieleni na grupy do 25 osób rowerzyści przebyli 46-kilometrową trasę spod zamku w Świeciu przez Głogówko Królewskie, Niedźwiedź, Kosowo, Trempel i Grabówko do miejscowości Rudki, gdzie zaplanowany był postój. Dalej trasa wiodła przez Topolno, Topolinek, Gruczno i Dworzysko aż do placu przy Świeckim Zamku. Organizatorzy postawili sobie za cel zachęcanie mieszkańców Świecia i okolic do aktywnego spędzania czasu wolnego i odkrywania ciekawych miejsc w powiecie świeckim, najlepiej na rowerach. W tym roku rajdowi przyświecał też cel charytatywny. Cały dochód z opłat startowych zostanie przekazany na kupno aparatu do oczyszczania dróg oddechowych dla zmagających się z mukowiscydozą Roxany Treder. Przy okazji rajdu promowana była inicjatywa Tygodnia Mobilności Rowerowej oraz akcji Rowerem do pracy w Świeciu, zachęcającej, by dojeżdżać rowerami do pracy lub szkoły. Współorganizatorzy i partnerzy rajdu to powiat świecki, jednocześnie sponsor główny, sklep rowerowy Two Wheels 2 Kółka, Fundacja Makowo, OSP Przechowo oraz Koło Łowieckie Ponowa w Świeciu.